Szczęść Boże!
Witamy Was w kolejnym katolickim podsumowaniu tygodnia.
A w tym tygodniu w podsumowaniu. Uwaga na fałszywe kazania papieża Leona,
Schizma. Czy ktoś zdoła jej jeszcze zapobiec?
Tęczowy kościół w natarciu,
Ważny biskup. Klękanie do komunii to ideologia.
Echo prześladowań, odbyło się historyczne bierzmowanie,
Leon czternasty i msza trydencka. Nowe informacje.
Śmieci na krucyfiksie, kolejna profanacja w Polsce.
Oraz kobieta chowa Najświętszy Sakrament do kieszeni.
Zapraszamy do wysłuchania podsumowania. Uwaga na fałszywe kazania papieża Leona. Włoskie media podają, że w internecie pojawiły się setki wygenerowanych przez sztuczną inteligencję kazań papieża Leona czternastego po angielsku i hiszpańsku, które oglądały miliony osób. Filmy rozprzestrzeniały się szczególnie na platformach typu YouTube i TikTok. Po zgłoszeniach YouTube usunął szesnaście kanałów z dwudziestu sześciu wskazanych. TikTok także podjął działania na rzecz usuwania treści. Oren Etzioni, ekspert od deepfake'ów, wskazał, że nowy papież przyciąga uwagę ludzi, co sprawia, że takie fałszywe nagrania są doskonałą okazją do siania zamętu.
Schizma. Czy ktoś zdoła jej jeszcze zapobiec? Jak poinformowała Katolicka Agencja Informacyjna, papież Leon przyjął rezygnację biskupa Gregora Marii Hanke z niemieckiej diecezji Eichstätt. Została ona złożona tuż przed Wielkanocą. siedemdziesięcioletni biskup pełnił posługę biskupią przez dziewiętnaście lat. W liście do diecezjan wyjaśnił, że po latach intensywnej służby i skomplikowanych wyzwaniach czuje wewnętrzne zmęczenie. Zapowiedział powrót do mniejszego zaangażowania duszpasterskiego już jako ojciec Gregor. Uroczyste pożegnanie zaplanowano na szóstego lipca. Co istotne, biskup Hanke był jednym z niewielu, którzy przeciwstawiali się groźnym działaniom niemieckiej drogi synodalnej. Jego rezygnacja to strata dla wiernych, którzy potrzebują głosów twardych i konsekwentnych w obronie czystości wiary. W momencie, gdy Kościół w Niemczech przechyla się w stronę ideologii i herezji, to właśnie tacy pasterze jak on są potrzebni najbardziej.
Tęczowy kościół w natarciu. Parafianie z Our Lady of Grace w Hoboken w stanie New Jersey zbierają podpisy i modlitewne protesty, domagając się odwołania siódmej rocznicowej tak zwanej Mszy Dumy, zaplanowanej na dwudziestego dziewiątego czerwca, gdzie celebrowany będzie tęczowy styl życia. Uczestnicy ubolewają, że w Dzień Świętych Apostołów Piotra i Pawła liturgia zostanie zbezczeszczona manifestacją sprzeczną z nauczaniem Kościoła. Tymczasem w Kanadzie kardynał Frank Leo wezwał katolików, by w czerwcu zamiast, cytuję, modnych symboli lobby ideologicznych skupiali się na oddawaniu czci Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. To, cytuję, jedyny symbol, którego naprawdę potrzebujemy.
Podkreślił, że symbole mają budować wiarę i powinny być zgodne z objawieniem Bożym, a nie wprowadzać zamieszanie czy dezinformację co do natury człowieka i moralności katolickiej.
Ważny biskup. Klękanie do komunii to ideologia. Jak podał portal LifeSite News, argentyński biskup Raul Martin, ordynariusz diecezji Santa Rosa, którego papież Leon czternasty mianował w ubiegłą środę biskupem archidiecezji Parana, spotkał się z krytyką za atakowanie tradycyjnej pobożności katolickiej i pełnych czci praktyk liturgicznych. Miał on publicznie besztać ministrantów podczas mszy, ponieważ ci nalegali na postawę klęczącą przy akcie przyjmowania Komunii Świętej. Biskup podobno odmawiał również udzielenia Eucharystii dzieciom, które uklęknęły, aby przyjąć pierwszą Komunię Świętą. Wśród zarzutów podnoszonych przez tradycyjne środowiska, między innymi Info Vaticana i Adelante de la Fe, wymienia się także zakaz śpiewu po łacinie oraz przenoszenie lub marginalizowanie księży sprzeciwiających się wprowadzanym przez niego trendom. Lokalni wierni donieśli, że Martin nawet specjalnie odwiedzał parafię, by upewnić się, że nikt nie przyjmie komunii na klęczkach. Martin uzasadniał swoje działanie mówiąc: biskup może decydować o pewnych rzeczach dla dobra swojego ludu. Z tego powodu należy przestrzegać postanowienia, które biskup ustanowił w mieście. Służący ołtarzowi stawiają opór, dlatego łamią komunię. Jeśli jest coś strasznego, to jest to ideologia. Dzieci już wiedziały, bo wcześniej to ustaliliśmy, że jeśli będą pomagać mnie lub jakiemukolwiek księdzu w mieście, nie wolno im klękać, bo to poważna sprawa. Koniec cytatu. Nie wnikając nawet w oczywiste już dziś kwestie, że każdy katolik ma prawo przyjąć komunię świętą na klęcząco i do ust, trzeba powiedzieć jasno, mamy do czynienia z fanatyczną nienawiścią wobec pobożności tradycyjnej. I nie jest to już kwestia upodobań liturgicznych, ale głębszego problemu. Skoro duchowny, który ma prowadzić diecezję, publicznie karci dzieci i młodzież za to, że klęczą przed Najświętszym Sakramentem, to mamy pełne prawo podejrzewać, że coś tu jest poważnie nie tak. Czy to ze świadomością wiary, czy z kondycją duchową, psychiczną albo moralną. Tego typu przypadkami powinna z pełnym zapałem zająć się Stolica Apostolska.
Echo prześladowań. Odbyło się historyczne bierzmowanie. Jak podał portal LifeSite News, w diecezji Enugu w Nigerii biskup pomocniczy Ernest Obodo udzielił sakramentu bierzmowania aż dziewięćset osiemdziesięciu trzem wiernym. Wśród nich znaleźli się zarówno nastolatkowie, jak i dorośli. To jeden z największych jednorazowych przypadków w historii lokalnej diecezji. W homilii biskup Obodo podkreślił, że tak liczny udział wiernych to wyraźny dowód działania Ducha Świętego. Warto zaznaczyć, że mimo nasilającego się w Nigerii prześladowania chrześcijan, szczególnie na północy kraju, Kościół katolicki notuje dynamiczny wzrost liczby wiernych.
Leon czternasty i msza trydencka. Nowe informacje.
Od siódmego do dziewiątego czerwca ponad dziewiętnaście tysięcy młodych katolików wzięło udział w największej tradycyjnej pielgrzymce z Paryża do Chartres. W tym roku, względem ubiegłych, nawet czołowe media Kościoła nie próbowały ukrywać informacji, że pielgrzymka ta związana jest z tradycją przedsoborową i mszą trydencką. Jak podała Katolicka Agencja Informacyjna, cytuję, to bez wątpienia najważniejsza piesza pielgrzymka we Francji. Liczba pątników stale rośnie. W dużej mierze są to ludzie młodzi. Jak przyznaje tygodnik Famille Chrétienne, przyciąga ich nie tyle samo pątnicze wyzwanie, co jej szczególny charakter kościelny. Sakramenty na pątniczym szlaku są bowiem sprawowane według przedsoborowego rytu liturgii. Koniec cytatu. Mimo podejmowanych przez niektórych biskupów prób utrudnienia celebrowania mszy trydenckiej, wydaje się, że wszystko przebiegło bez większych komplikacji. Podczas mszy w katedrze biskup Filip Christory oficjalnie przyjął pielgrzymów i odprawił mszę świętą, zapewniając pełne liturgiczne wsparcie dla ich tradycyjnych celebracji. Co więcej, biskup Christory poinformował, że sam papież Leon czternasty modli się za pielgrzymów, co zostało odnotowane przez tradycyjne środowiska katolickie i media.
Śmieci na krucyfiksie. Kolejna profanacja w Polsce. Jak podał portal niedziela kropka p l, nieznani sprawcy dokonali celowego aktu profanacji drewnianego krzyża przy leśnej drodze w Rudach Raciborskich. Piłowali ramiona figury, odwrócili ją do góry nogami i zawiesili śmieci na zniszczonym krucyfiksie, a wszystko to w czasie ważnych uroczystości sanktuaryjnych. Mieszkańcy są poruszeni i przekonani, że nie było to zwykłe niszczenie, ale świadoma profanacja miejsca modlitwy i zadumy. W reakcji na akt wandalizmu lokalna wspólnota zebrała się na modlitwę podczas uroczystości metropolitarnych, które zbiegły się z dwudziestą piątą rocznicą koronacji obrazu Matki Bożej Pokornej. Policja prowadzi śledztwo i prosi o informacje, które mogą pomóc w ustaleniu sprawców. Zachęcamy do ofiarowania zadośćuczynienia za te i podobne akty profanacji, jak też wzmożonego czuwania nad bezpieczeństwem lokalnych obiektów religijnych.
Kobieta chowa Najświętszy Sakrament do kieszeni. Jak podał portal niedziela kropka p l, podczas mszy świętej w uroczystość zesłania Ducha Świętego w paryskiej katedrze Notre Dame doszło do poważnych zaniedbań liturgicznych i profanacji Najświętszego Sakramentu. Sama liturgia skrócona była do niezbędnego minimum, a rozdawanie Komunii Świętej było prowadzone w chaosie. Trzej kapłani nie nadążali, więc do rozdawania przystąpili świeccy wolontariusze bez odpowiednich uprawnień. Nie to było jednak najgorsze. Najbardziej szokującym incydentem było to, że jedna z kobiet uczestniczących w liturgii, nie wiadomo nawet czy była katoliczką, jak czytamy w serwisie Tribune Chrétien, otrzymała Komunię Świętą na rękę i schowała hostię do kieszeni. Upomniana co do niedopuszczalności takiego zachowania, zdziwiła się, odmówiła przyjęcia doustnie Najświętszego Sakramentu, oddała hostię i, niezatrzymywana przez nikogo, opuściła katedrę. To, co wydarzyło się w Notre Dame, jest nie tylko wypadkiem, jest systemowym symptomem głębokiego kryzysu.
Kościół przez ostatnie dziesięciolecia udzielał nieograniczonego dostępu do Najświętszego Sakramentu, niszcząc w praktyce to, co kiedyś stanowiło ochronną granicę dla czci Chrystusa Eucharystycznego. Dzięki jasnej teologii, rygorowi przepisów kanonicznych i nauczaniu o majestacie Bożym, wierni dawniej podchodzili do Komunii Świętej z trwogą i czcią. Dziś zbyt często traktują ją jako przedmiot rutynowego rytuału. W obliczu nieskończonej godności Boga powinniśmy starać się o przywrócenie tych granic. Lepiej, by wierni, nawet święci i żyjący w stanie łaski, nie przyjmowali Eucharystii tak łatwo, jeśli dzięki temu zostanie zachowana jej cześć i powszechny wobec niej głęboki szacunek.
Zachęcamy do wspierania nas poprzez portal Patronite lub poprzez portal Tipply oraz do subskrybowania kanału i śledzenia naszych dalszych aktywności. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę i do następnego odcinka. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!